Oto jak można złożyć zamówienie. Cenę tego niesamowitego urządzenia podajemy na ekranie. Wystarczy zadzwonić do nas, do firmy Telezakupy Mango w Gdyni. Numer telefonu również podajemy na ekranie. Można też złożyć zamówienie na karcie pocztowej pod adresem Mango Gdynia, skrytka pocztowa trzydzieści dwa, osiemdziesiąt jeden trzysta sześćdziesiąt cztery Gdynia, ulica dziesiątego lutego dwadzieścia jeden przez dwadzieścia trzy. Termin realizacji zamówienia od siedmiu do czternastu dni. Któż z nas nie pije chętnie piwa podczas jedzenia albo wina od czasu do czasu? Niestety już niewielka ilość alkoholu ujemnie wpływa na zdolność prowadzenia samochodu. Z każdym kieliszkiem coraz bardziej ryzykujesz utratę prawa jazdy. Nie dopuść do tego. Teraz sam możesz sprawdzić, czy przekroczyłeś dopuszczalny limit promili we krwi. Przebadaj siebie i innych za pomocą Drive Guard, praktycznego alkomatu. Zanim popełnisz wielki błąd, wsiądziesz do auta, skorzystaj z Drive Guard. Ten poręczny i praktyczny alkomat pozwala sprawdzić poziom alkoholu we krwi. Jeżeli piłeś, a chcesz prowadzić samochód, skorzystaj z Drive Guard i sprawdź, czy nie przekroczyłeś dopuszczalnego limitu promili alkoholu we krwi. To może uratować życie tobie i twojej rodzinie. W Polsce ginie co roku w wypadkach spowodowanych przez pijanych kierowców kilka tysięcy osób. Co piąty kierowca, który ginie w wypadku, ginie z powodu alkoholu. Nawet następnego ranka po przebalowanej nocy poziom alkoholu w twojej krwi może stanowić zagrożenie. W ubiegłym roku policja zatrzymała sto trzydzieści pięć tysięcy nietrzeźwych kierowców. Czy chcesz do nich dołączyć? Już niewielka ilość alkoholu ujemnie wpływa na zdolność prowadzenia pojazdu. Często kończy się to rozbiciem samochodu lub jego kasacją. Często skutki bywają znacznie gorsze. Utrata zdrowia, trwałe kalectwo, śmierć. Nie ryzykuj, przetestuj siebie i swoich przyjaciół. Użyj Drive Guard, to praktyczny tester alkoholowy. Drive Guard jest mały i prosty w obsłudze. Zmieści się w każdym schowku samochodowym. Włączasz go i czekasz, aż zapali się zielona lampka. Następnie wciskasz przycisk reset i już gotowy jest do pracy. Teraz przez około ośmiu sekund nieprzerwanie i równomiernie dmuchaj w ustnik urządzenia, po czym na skali możesz odczytać, jaka jest koncentracja alkoholu we krwi i czy przekroczony został dopuszczalny limit promili, co ma miejsce wtedy, gdy wskazówka znajduje się w czerwonym polu i zapala się czerwona lampka ostrzegawcza. Drive Guard działa na baterię, ma podświetlaną skalę, więc można go używać wszędzie. Gdy następnym razem znowu będziesz się wahał, czy jechać własnym samochodem, czy wezwać taksówkę, nie ryzykuj bez potrzeby. Przebadaj siebie i przyjaciół za pomocą Drive Guard. Przezorność zawsze się opłaca.
Zanim uruchomisz swój samochód, a wypiłeś nawet małą ilość alkoholu, skorzystaj z Drive Guard i sprawdź zawartość alkoholu we krwi. Czy warto tracić zdrowie, życie lub choćby prawo jazdy? Uczyń z Drive Guard niezbędnego towarzysza podróży. Jest idealny w każdym miejscu i czasie. Drive Guard. Praktyczny alkomat do określania ilości promili alkoholu we krwi po spożyciu alkoholu. Drive Guard jest zawsze gotowy do użycia. Produkt posiada roczną gwarancję producenta. Cenę tego niezwykle praktycznego urządzenia oraz numer telefonu, pod którym możesz je zamówić, podajemy na ekranie. Możesz również złożyć zamówienie na karcie pocztowej pod adresem Mango Gdynia, dziesiątego lutego dwadzieścia jeden przez dwadzieścia trzy, skrytka pocztowa trzydzieści dwa, osiemdziesiąt jeden trzysta sześćdziesiąt cztery Gdynia. Termin realizacji zamówienia od siedmiu do czternastu dni.
R T L siedem. Siódmy zmysł. R T L siedem. Siódmy zmysł.
Sortirai pas sans toi. Si tu m'entends, si tu me vois, si tu m'entends, où que tu sois, si tu m'entends, emporte-moi. Si tu m'entends dans ce jeu-là, si tu m'entends, regarde-moi. Je m'en sortirai pas sans toi. Si tu m'entends, si tu me vois, si tu m'entends, où que tu sois, si tu m'entends.